Jeśli chodzi o mnie, to zdecydowanie z rodzynkami i najlepiej, jeśli są to rodzynki sułtańskie, które jeszcze wcześniej są namoczone w koniaku lub w rumie. Jestem fanek rodzynek i zawsze jak byłem mały, to podjadałem mamie. Zdecydowanie rosół, a jeśli on, to gotowany z trzech rodzajów mięsa, pręga wołowa jak najbardziej, kawałek indyka. Przeważnie jest to szyjka, z tego względu, że osobiście lubię ją później obierać z mięsa. No i kawałek kaczki lub gąski, włoszczyzna, prażona cebula, czosnek z łupiną. Ten patent przywiozłem z Austrii. Warto, spróbujcie, smakuje wyjątkowo. I oczywiście pamiętajcie, aby spokojnie robił bulu, bulu, bulu. To nie jest zupa, którą się szybko gotuje. A jeśli chodzi o pomidorową, czasami i tylko z makaronem, nigdy z ryżem. Tutaj chyba pytanie jest bardzo proste. Żyjemy w Polsce, w krainie ziemniaka i ja kocham ziemniaki pod każdą postacią, ale takie cieniutkie, chrupiące, złociste placki ziemniaczane z kwaśną śmietaną. Proszę Państwa, z kwaśną śmietaną, nie z cukrem. Jestem w tej opcji tych 50% społeczeństwa w Polsce, która jada placki ziemniaczane z kwaśną śmietaną, z szczypiorkiem, może być kawałek wędzonej ryby, ale nigdy z cukrem. Cukier to desery. Osobiście ostatnio częściej sięgam po kolendrę, zarówno do zup azjatyckich, jak również do różnych sałatek. Wprowadza wiele orzeźwienia w daniu i myślę, że warto po nią sięgać. Natkę pietruszki znamy, kochamy. Może coś nowego. Oj, trudny wybór, bo jedno i drugie jest doskonałe, zwłaszcza jeśli jest przygotowane na bazie najbardziej polskiego, kultowego jabłka, jakim jest szara reneta. No, w moim przypadku wygrywa szarlotka z tego względu, że jestem łasuchem, a kruszonka, która pojawia się w szarlotce, no to jest coś, co mnie kupuje. Złocista, chrupiąca, maślana i ten aromat, no szarlotka. Tutaj to zawsze był pewien problem, natomiast zdecydowanie na słodko. Ja nie przepadam za słonymi rzeczami z owsianki, z dużą ilością owoców, jak najbardziej z nutą cynamonu lub kardamonu. To jest to.
Tutaj jest pewien dylemat dla mnie, z tego względu, że kocham i kuchnię grecką, i włoską. Oczywiście, no może troszeczkę włoska jest bardziej dystyngowana i tutaj powinienem powiedzieć, że wygrywa mozzarella z pomidorami, z pesto z bazylii. No ale co powiecie, jeśli dam wam pomidory malinowe z tartym serem feta, oregano i oliwą grecką? No jedno i drugie dobre, no nie każcie mi decydować. Delikatnie w stronę kuchni włoskiej, ale delikatnie. Teo, znany Grek, nie gniewaj się. Odpowiedź jest prosta. Wiele osób namawia mnie, że ja, znany szef, kucharz, powinienem sięgać i dawać przykład po czekoladę gorzką, bo to jest takie trendy teraz. Proszę Państwa, mleczna, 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 a najlepiej jeśli są w niej moczone truskawki lub inne owoce, które do mlecznej pasują. Może to być ananas, melon i tak dalej. Proszę Państwa, jestem po śniadaniu. Odpowiedź jest prosta. Ser żółty, grzanka, ser żółty i do tego jajko gotowane na miękko. No taki jestem. Tylko aromat kawy jest w stanie mnie obudzić rano. Oczywiście z dużą ilością mleka, bym nie był w konflikcie ze swoją wątrobą. Tak, herbata, późne popołudnie, szczerze powiem rzadko, z odrobiną soku z cytryny. Pierogi z mięsem czy z serem? Trudne pytanie, wybieram pierogi z jagodami, ze śmietaną i z cukrem. A jeśli już z tamtych mam coś wybrać, to na pewno będą to pierogi z konfitowanym, czyli z wolno gotowanym mięsem kaczki, najczęściej z udka kaczki, które podaję z borowikami, ze świeżo tartym serem bursztyn. Zapraszam.